<laughs> Mówi o tym, że właśnie głupia miłość rani. Kiedy nawet miłość jest jakaś prawdziwa, ale ludzie darują sobie nawzajem to, jeżeli ja cię Puzoniku kocham i oddaję tobie to, czego ty nie potrzebujesz, co ci jest do niczego niepotrzebne. I ty z wzajemnością dajesz mi to, czego ja nie potrzebuję w ogóle, to jest niedobrze, nie? Albo jest miłość mądra, albo rani, niszczy, zabija. Nie?
Ty, ta bajka była zajefajna.
No, dzięki.
Proszę cię bardzo, Adasiu.
Puzoniku.
Żeby była sprawa jasna, to tylko ja mogę tak do niego mówić. Słuchaj, no dobra, przejdźmy.
Wiesz, jak mówi teraz <laughs> panda łysego 4 na 1 <laughs> mi się skojarzyło.
Adam, przejdźmy do pytań.